Killing myself, bruises down my spine. I just need some help. Why won't you reply? I don't wanna be in my own body. Sometimes you wanna live, don't know how to.
Jak było?
A no wiesz, super się bawiłam. Powinieneś iść ze mną.
Wiesz, że Christine nie przepada za mną.
Ech, marudzisz.
Coś się stało?
Wiesz, chyba alkohol mi trochę...
Nie wyglądasz, jakbyś dużo wypiła.
Racja. Może to kwestia jedzenia.
There's a possibility. There's a possibility. All that I had was all I gon' get.
Joy, może powinniśmy iść do lekarza. Trzymacie to od tygodnia. Może czymś się zaraziłaś.
Luka.
Wiesz, skoro było tam trochę ludzi...
Luka, patrz!
Ha? Czy to...
Tak, będziesz ojcem! Nie cieszysz się?
Cieszę się, tylko zaskoczyłaś mnie.
Sama jestem zaskoczona.
Myślałem, że to jakiś wirus.
<laughs> Może wirus to nie jest, ale może być z tego mała pociecha. Tak się cieszę, tak długo się staraliśmy.
Gratuluję, kochanie.
Kurczę, Joe, bardzo chciałabym to obgadać. To świetne wieści. Ale teraz muszę iść do pracy. Co powiesz na wieczór? Oczywiście, jeśli będziesz na siłach. Jesteś trochę blada. Powinnaś odpocząć.
Nie jest źle. Dalej mam nudności, ale poza tym czuję się dobrze.
Może usiądziesz, naleję ci soku.
Dobry pomysł. Ja już muszę uciekać. Ian, odwieź później Joyce. Dziewczyna nie będzie wracać pieszo.
Jasne, miłego dnia.
Dzięki za podwózkę, ale dałabym radę wrócić sama.
<laughs> Co ty, Christine, by mnie zjadła, gdyby się dowiedziała.
Hmm?
A, twój narzeczony.
A, racja. Powinnam już iść. Ej, ej, co ty?
Poszedł przecież.
Ach, dzięki.
Do zobaczenia. Pamiętaj, że jesteś u nas mile widziana.
Na razie.
Czemu Ian odwiózł cię do domu?
Ach, to Christine. Miała na drugą zmianę, więc poprosiła go.
Ach, żeż... Mogłaś zadzwonić, mam dzisiaj nockę.
Nie chciałam robić problemu.
Wiesz, skarbie, że to żaden problem. Co powiesz na żółty?
Żółty? Weź przestań, okropny masz gust. Ściany będą zielone z tapetą w kwiaty.
Ach, a czy jest coś, co mógłbym chociaż ja wybrać? Nie dajesz mi ostatnio wcale dojść do słowa.
Ach. Czy to taki problem, że mam wizję na pokój dziecka?
Nie, ale...
No to nie próbuj się kłócić. Ach, idę na spacer.
W taką zimnicę?
Ach, teraz się martwisz?
Nie mam pojęcia, czy to hormony, czy jest coś na rzeczy. Porozmawiaj ze mną.
Nie mam ochoty.
Czemu jesteś taka oschła?
Cześć, kochanie.
No, hej, hej, kochanie. Miło cię widzieć.
Co ty taki radosny?
Dzisiaj jest bardzo szczególny dzień.
A z tego co wiem, jest czwartek.
Nie mów, głuptasie, że zapomniałaś.
O czym? O.
O naszej rocznicy.
Słuchaj. Musimy pogadać.
Jeżeli chodzi o to, że znowu przywiózł cię Ian, to nie zamierzam nic mówić. Dzisiejszy wieczór lepiej spędzić bez kłótni, w końcu to nasza trzecia.
Luka. Musimy porozmawiać o dziecku.
Coś z nim nie tak?
Z nim wszystko w porządku, ale chodzi o nas. Chyba do siebie nie pasujemy. Ja nie widzę cię w roli ojca. Nie mówię, że to twoja wina. Nie w 100%, ale myślałam nad tym długo.
Ale co ty mówisz? Będzie dobrze. Czytałem trochę o tym w internecie. Poza tym są kursy macierzyńskie. Nauczymy się wszystkiego.
Okłamałam cię. To nie jest twój syn.
Wiem.
Jak to?
Czy jesteś pewna swojej decyzji?
Nie odpowiedziałeś, ale tak. Więc?
To raczej oczywiste.
Co masz na myśli?
Dzisiaj jest trzecia rocznica. Trzy piękne lata spędzone razem. Myślałeś, że uwierzę w to, że to dziecko jest moje?
Dotychczas wierzyłeś, nie powiedziałeś ani słowa. Brnąłeś w to na ślepo.
Ach, kochanie, to było proste. Ja nie mogę mieć dzieci. To ciekawe, że przez taki szmat czasu nie zauważyłaś.
Czego niby? Twojej aspołeczności i dziwnych zainteresowań? Nie rób ze mnie idiotki, wiem o tobie wszystko.
Czyżby? A to, że jestem transseksualny?
Co?
Naprawdę nie zwróciłaś uwagi, że od lat zażywam testosteron?
Ale przecież uprawialiśmy stosunek nie raz.
Istnieje coś takiego jak korekcja płciowa, ale tak jak wspominałem, dzieci mieć nie mogę w wyniku pewnych komplikacji. Jeszcze grubo przed naszym związkiem.
Okłamałeś mnie? Jak mogłeś zataić coś takiego?
A czy nie ty przez 8 miesięcy zatajałaś fakt, że nie jestem ojcem?
Przecież mówisz, że wiedziałeś. Mogłeś o tym powiedzieć. Nie męczylibyśmy się przez tyle czasu.
Twierdzisz, że wiesz o mnie wszystko. Prawda?
Co to jest? Co ty do cholery wyprawiasz? Nie, nie dotykaj, nie zbliżaj się do mnie!
A czy imię Lukrecja coś ci mówi?
Nie znam żadnej. Nie.
Bingo.
Nie, co ty zrobiłeś? Moje dziecko!
Spokojnie, gwarantuję ci, że wróci skąd przyszło. Mogę ci jeszcze pomóc, ale teraz musisz ze mną porozmawiać.
Lukrecja. Ona była dziewczyną.
Chłopczycą, z której lubiłaś drwić za czasów technikum. Zresztą nie sama, wraz ze swoimi adoratorami.
Nie, to niemożliwe. Podaj mi jakąś szmatkę, muszę zatamować krwawienie.
Nawet w takiej sytuacji dbasz o ten zlepek komórek zamiast o własne życie. Mów dalej.
Jesteś chory psychicznie. Powinieneś się leczyć. Au!
Bardzo dobrze wiesz, o czym mówię. Niszczenie rzeczy, zmuszanie do rozbierania się, przebieranie mnie za dziewczynę, aby utwierdzić, że jestem kobietą, mimo że w tamtym ciele czułem się jak kanarek zamknięty w klatce.
To były żarty. Nie chciałam źle. Proszę, pomóż mi.
Pomóc? <laughs> Ty mi nigdy nie pomogłaś, wręcz przeciwnie, zaszkodziłaś. Na tyle, że musiałem łykać różne tabletki, byleby się tylko nie zajebać.
Gdybym wiedziała, ja nie wiem, co powiedzieć. Nie spodziewałam się tego.
Że jesteś taką idiotką, czy że karma wróci?
Że zrobiłabyś. Zrobiłbyś. Czemu tak mnie krzywdzisz? To nic w porównaniu.
Nic mówisz, skoro tak twierdzisz.
Luka. Proszę, Lukrecja nie była taka mściwa.
Była słaba, ale zmieniła się na lepsze.
Czyli to wszystko, co było między nami, było kłamstwem?
Oczywiście, że tak. To był jedyny sposób, by ci coś uświadomić. Niestety twoja główka jest zbyt pusta, by to pojąć.
Ratuj. Dziecko.
W końcu.
O, dobry wieczór. Luka. Przesyłka od Joyce. Zwrotów nie przyjmuję. A to do cholery jest. Mówiłem, że to dziecko wróci, skąd przyszło.
Ah!